Etykiety. Olsztyn, Jolanta Wiszniewska.
Teraz też o bezpieczeństwie, ale nie na drogach, a na stadionach. A w tle Euro dwa tysiące dwanaście. Komendant główny policji zapowiedział, że policja jest do tego przedsięwzięcia doskonale przygotowana. Kibice piłkarscy są jednak innego zdania. Za przykład podają naganne ich zdaniem zachowanie policjantów po ostatnim czwartoligowym meczu O K S tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć Olsztyn Polonia Pasłęk. Maciej Wróbel.
Ryzykownym stwierdzeniem byłoby zdanie, że na stadionach spokojnie jest tylko wtedy, gdy trybuny wyglądają tak. To zresztą nie jedyne ryzykowne stwierdzenie.
Zaczepiają nas pyskówkami jakimiś, później ktoś odpowiada znów pyskówką i tak się toczy, no.
I mandat.
A policjanci nie powinni prowokować do takich y, zachowań.
Policja traktowała nas po prostu jak śmiecie. Nie pozwalali nam wychodzić do kibla. Kto poszedł, dwie osoby poszły, to od razu na ziemię i pałowanie.
Aby nie dopuścić do zbiorowego zakłócenia ładu i porządku publicznego, a także w trosce o bezpieczeństwo innych podróżujących, policjanci nie pozwolili kibicom wysiąść z pociągu.
Funkcjonariusze nie pozwolili również na nagrywanie ich telefonami komórkowymi.
Przepraszam, może pan odsłonić? Przepraszam!
Jeden policjant odezwał się do mnie, powiedział: schowaj ten telefon, albo zaraz przypadkiem wyleci za okno.
Policjanci stosują środki przymusu bezpośredniego wobec osób, które nie podporządkowały się wydanym na podstawie prawa poleceniom funkcjonariuszy, adekwatnie do zaistniałej sytuacji.
Policjanci zastosowali siłę fizyczną w stosunku do siedmiu mężczyzn, którzy zamknęli się w przedziale, nie chcieli tam wpuścić konduktora. Dodatkowo nie chcieli się dać wylegitymować, nie mieli e, biletów.
Wyciągali po prostu z wagonu po kolei do konduktora. Zanim człowiek doszedł do konduktora, przeleciał przez piętnaście dwadzieścia rąk, dostał z każdej strony strzała, kopa.
Kibice, jak twierdzą, nie wylegitymowali się, bo sami policjanci wylegitymować się nie chcieli. Nie chcą też pokazywać swoich twarzy. Bez kibiców nie ma sportu, to jedno, a zdaniem Marcina Zarębskiego, specjalisty do spraw marketingu sportowego, kibice nie zawsze słusznie sport traktują jak religię.
Kibice uznają stadion jako swój drugi dom, chcieliby na nim rządzić, chcieliby się zachowywać według swoich reguł. Nie zawsze są one profesjonalne i nie zawsze pomagają klubowi.
Tak jak podczas tego zeszłorocznego meczu olsztyńskiego O K S-u z Jeziorakiem Iława. I jeszcze jedno. Na jednym z olsztyńskich forów ktoś napisał, że to nie koniec. Chyba prawie każdy kibic chce, aby oglądanie meczów odbywało się normalnie. O tę normalność nie trudno, jeśli trybuny wyglądałyby mniej więcej tak jak teraz. Ale przecież wszyscy doskonale wiedzą, że nie o to chodzi. A raczej o to, żeby wszyscy zamiast walką między sobą zajęli się walką w imię sukcesu. Tego sportowego oczywiście. Olsztyn, Maciej Wróbel.